Grupa dyskutowała o eliminacjach podczas spotkania przy ognisku. Uczestnicy dzielili się ze sobą spostrzeżeniami, a przy okazji zdradzili, za kim i za czym najbardziej tęsknią. Karolowi brakuje swoich kotów i partnerki, Izie młodszego brata, Lolkowi przyjaciół, Rafałowi mamy, a Kubie tajemniczej Agnieszki. Po tym wyznaniu w grupie zapadła niezręczna cisza, a zaskoczona tym wyznaniem Kinga opuściła spotkanie. Czy farmer nie był szczery wobec dziewczyny, deklarując wcześniej, że jest singlem? Nazajutrz chwilę grozy przeżywał Karol da Costa. Podczas porannego obrządku dostrzegł, że jego podopieczna krowa Tosia kuleje na przednią nogę. Jeśli kontuzja okaże się poważna, będzie musiał opuścić program. Na farmie panuje bowiem zasada, jeżeli ktokolwiek z premedytacją, przez zaniedbanie bądź z własnej głupoty wpłynie na szkodę zwierząt, dyscyplinarnie opuści farmę. Rolnik Szymon sprawdził stan zdrowia krowy i okazało się, że Tosia zbyt długo leżała na jednej nodze, dlatego rano lekko kulała. Nic jej nie będzie. Kolejna zasada obowiązująca na farmie to ta, że osoba opuszczająca program wskazuje nowego farmera tygodnia. Ponieważ tym razem z programem pożegnały się dwie uczestniczki liderów, również będzie dwóch. Prowadzące zdradziły, że będzie to najbardziej brutalny tydzień na farmie, a następnie podzieliły grupę na dwie drużyny. Kinga, Zima, Karol i Monika trafili do żółtej drużyny Izy, a Tomek, Kuba, Rafał i Beata do zielonej drużyny pod wodzą Lolka. Jakie będzie zadanie tygodnia? O tym uczestnicy dowiedzieli się podczas wizyty rolnika Szymona, który przyjechał do gospodarstwa z przyczepą wypełnioną po brzegi dawno niewidzianym przez farmerów jedzeniem, dojrzałymi owocami, warzywami oraz mięsem i rybami. Uczestnicy mają 48 godzin, aby z tych produktów przygotować przetwory na targ, na który zjadą się okoliczni mieszkańcy. To oni ocenią ich wysiłek. Farmerzy w trakcie wykonywania zadania nie mogą uszczknąć ze stołu obfitości. Czy starczy im silnej woli, aby przetrwać w obliczu tak licznych pokus?